Dzień dobry drodzy widzowie. Kiedy w czasie imprezy lub na internetowym forum dyskusyjnym podnoszony jest temat broni mikrofalowej, na usta wielu ludzi cisną się słowa całkowitej dezaprobaty wobec tej konkretnej sprawy. Nierzadko wobec osób ochoczo wypowiadających się w tym temacie usłyszeć można pogardliwe epitety bądź nazewnictwa nawiązujące do folii. Tymczasem pod koniec dwa tysiące szesnastego roku w Hawanie na Kubie miał miejsce groźny incydent, w którym, jak mówią sami poszkodowani, zaatakowani zostali bronią mikrofalową. Byli to pracownicy ambasady U S A i Kanady na Kubie. Cała sprawa spowodowała duże poruszenie w opinii publicznej i odniósł się do niej sam ówczesny prezydent U S A Donald Trump. Poszkodowani twierdzą, że padli ofiarą ataku nowoczesnej rosyjskiej broni, choć póki co nie udało się określić narodowości i miejsca pochodzenia domniemanej broni. Pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku urzędnicy z Centralnej Agencji Wywiadowczej Stanów Zjednoczonych zostali zaatakowani nowym typem niezidentyfikowanej broni podczas wizyty w Australii. Zgodnie z raportem amerykańskiego G Q, dwoje urzędników było w swoich hotelowych pokojach, kiedy usłyszeli głośne dzwonienie i piszczenie w uszach oraz poczuli silne nudności i zawroty głowy. Sprawa jest o tyle dziwna, że opisy dolegliwości idealnie pasują do tych opowiadanych przez urzędników dyplomatycznych, którzy ucierpieli w Hawanie w dwa tysiące szesnastym roku. Dwóch funkcjonariuszy C I A, z których jeden należał do najwyższych rangą urzędników agencji, poczuł te same dolegliwości w swoim hotelu w czasie wizyty na Tajwanie. Jednak pierwszym tego rodzaju wydarzeniem było to mające miejsce na Kubie w dwa tysiące szesnastym roku. Niewyjaśnione urazy mózgu z udziałem kilkunastu amerykańskich urzędników, którzy od tamtej pory podróżowali na Kubę, do Chin i Rosji, dzisiaj są określane nazwą Syndrom Hawany. Syndrom ten jest zbiorem obrazów klinicznych i objawów napotykanych przez pracowników ambasady U S A i Kanady na Kubie. Począwszy od sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku pojawiły się doniesienia, że personel dyplomatyczny Stanów Zjednoczonych i Kanady na Kubie cierpiał na szereg problemów zdrowotnych, które miały miejsce pod koniec dwa tysiące szesnastego roku. Rząd U S A oficjalnie oskarżył Kubę o dokonywanie nieokreślonych ataków i przyczynienia się do utraty zdrowia pracowników ambasady.
Sprawa ta została potraktowana całkowicie poważnie i Stany Zjednoczone zredukowały personel ambasady do minimum. Dodatkowo ówczesny prezydent U S A powiedział w październiku dwa tysiące siedemnastego roku, że uważa, iż odpowiedzialność za ataki ponosi Kuba. Późniejsze badania dokonane na poszkodowanych dyplomatach zostały opublikowane w czasopiśmie JAMA w dwa tysiące osiemnastym roku. Wynikało z nich, że dyplomaci doznali jakiejś formy urazu mózgu, lecz przyczyna jego powstania wciąż pozostawała zagadką. Jeden ze współautorów badania oznajmił, że z całą pewnością broń mikrofalowa i współtworzony przez nią efekt Freya jest głównym podejrzanym. Inni badacze zasugerowali, że w tej sprawie nie należy doszukiwać się nowoczesnych broni, a cała sytuacja zaistniała przez źle skalibrowany system monitoringu, który cały czas wysyłał modulowane fale ultradźwięków. Ci sami naukowcy zasugerowali, że również odgłosy lokalnych świerszczy lub ekspozycja na neurotoksyczne pestycydy miały wkład w zaistnienie tej sytuacji. Niektórzy mówili, że objawy syndromu hawańskiego reprezentują epizody masowej histerii, lecz badanie w czasopiśmie JAMA nie uznało kwestii psychogennej za prawdopodobną, gdyż w tym przypadku występują fizyczne dowody urazu mózgu. W wielu artykułach czasopism naukowych pojawiły się doniesienia, iż celem bezpośrednim lub pośrednim broni mikrofalowej może być wytworzenie tak zwanego efektu Freya, polegającego na reakcji ludzkiego organu słuchu na modulowaną energię elektromagnetyczną tworzącą mikrofalowy efekt dźwiękowy. Polega to na możliwości słyszenia przez ludzi dźwięków, które są tworzone bezpośrednio w ludzkim mózgu za pomocą odpowiednio skalibrowanych mikrofal. Dodatkowo, efekt może być wytwarzany na znaczne odległości, przyczyniając się do efektu głosu dochodzącego z wnętrza głowy. Ten efekt po raz pierwszy odczuli pracownicy obsługujący transpondery radarowe w czasie drugiej wojny światowej. W sprawie syndromu kubańskiego głos zabrał Jai Galliott, były oficer marynarki wojennej i dyrektor do spraw wartości w dziedzinie obrony i technologii na Uniwersytecie Nowej Południowej Walii. Zaznaczył, że również broń dźwiękowa może powodować jakąś formę uszkodzenia płuc, wątroby czy mózgu przy określonym poziomie decybeli. Jest to rodzaj broni, która kieruje na cel wiązkę skupionej energii w postaci dźwięku lub mikrofal. Chociaż w incydencie na Hawanie ciężkie jest jednoznaczne określenie rodzaju użytej technologii, to były oficer zaznacza, iż prawdopodobnie w ataku użyta została broń dźwiękowa lub urządzenie akustyczne dalekiego zasięgu. Kiedy wartość impulsów dźwięku wyniesie około dwustu decybeli, to faktycznie spowoduje fizyczne zmiany w ciele, powiedział. Udowodniono, że narażenie na ciągłe niskie częstotliwości przez dłuższy czas może działać bardzo destrukcyjnie na ludzki mózg, dodał.
Jednak wciąż pojawiają się pytania, czy istnieje broń, która skutecznie przedostaje się przez ściany budynku lub określone rodzaje szkła. Jai Galliott nadmienił, że technologia istnieje już od lat siedemdziesiątych, a bardziej widoczna stała się pod koniec lat osiemdziesiątych. Niewiele jednak wiadomo na temat sposobu funkcjonowania i rozwoju tej technologii, ponieważ pochodzi ona od najwyższego szczebla organów rządowych, takich jak Departament Obrony czy C I A. Galliott jest zdania, że to nie jest szczególnie skomplikowana technologia i z pewnością w jej posiadaniu jest Rosja, Chiny oraz Stany Zjednoczone. W tym przypadku należy odnotować, że w dwa tysiące osiemnastym roku amerykańscy dyplomaci w Chinach zgłaszali takie same problemy ze zdrowiem jak ci na Kubie i podobne do tych, które zgłaszali agenci C I A działający w innych krajach, którzy negocjowali z nimi sposoby zwalczania tajnych operacji rosyjskich na całym świecie. Jak dokładnie wyglądał incydent w Hawanie na Kubie? W sierpniu dwa tysiące siedemnastego roku pojawiły się doniesienia, że amerykańscy i kanadyjscy dyplomaci na Kubie doświadczyli niewyjaśnionych problemów zdrowotnych, które zapoczątkowane zostały pod koniec dwa tysiące szesnastego roku. Aż dwudziestu sześciu obywateli U S A miało silne objawy. Problemy ze zdrowiem pojawiały się natychmiastowo. Ofiary nagle słyszały dziwne metaliczne dźwięki dochodzące z określonego kierunku. Niektórzy postrzegali to jako odczucie zwiększonego ciśnienia lub silną wibrację. Czas trwania dziwnych dźwięków wahał się od dwudziestu sekund do nawet trzydziestu minut i zawsze występował, gdy dyplomaci przebywali w swoich domach lub w pokojach hotelowych. Co istotne, ludzie mieszkający w pobliżu atakowanych, a nawet ich członkowie rodzin nie zgłaszali jakichkolwiek dolegliwości. Ich zdrowie było całkowicie w normie. Associated Press opublikowała nagranie dźwięku, który słyszany był przez niektórych pracowników ambasad na Kubie. Brzmiał on następująco. W celu zweryfikowania, czy domniemana broń mikrofalowa dokonała zmian fizycznych w mózgu poszkodowanych dyplomatów, wykonano badania sprawdzające ilość substancji białej. Okazało się, że u dyplomatów jej ilość wynosiła średnio pięćset czterdzieści dwa centymetry sześcienne, a u ochotników było to pięćset sześćdziesiąt dziewięć. Wówczas sprawa stała się jeszcze bardziej poważna, bowiem teraz istniały uzasadnione obawy, iż wobec Amerykanów użyto broni nowej generacji. National Academies of Science przygotowało specjalny raport, z którego wynika, że wiele charakterystycznych symptomów syndromu hawańskiego mogło powstać właśnie przez impulsowy przesył energii. Jednak oficjalnie wciąż nie wiadomo, jakie urządzenia mogły emitować fale.
Część pracowników ambasady U S A doznało trwałych uszkodzeń ciała, w tym jeden amerykański dyplomata, którego słuch został uszkodzony w takim stopniu, że obecnie koniecznie musi wspomagać się aparatem słuchowym. Jednak w celu złagodzenia napiętej wówczas sytuacji pomiędzy U S A a Kubą, amerykańskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych podało informację, że problemy zdrowotne były wynikiem ataku lub narażenia na nieznaną dotąd technologię i stwierdziło, że nie obwinia rządu kubańskiego. Jednakże w tym samym oświadczeniu potencjalny winowajca nie został wskazany. Wiele opinii byłych wojskowych najbardziej odnosiło się do broni dźwiękowej, a niektórzy naukowcy wskazali, że być może infradźwięki odegrały tu znaczącą rolę. W czasie zamieszania powstałego po incydencie w sierpniu dwa tysiące siedemnastego roku Stany Zjednoczone zwolniły dwóch kubańskich dyplomatów w odpowiedzi na tajemniczą chorobę swoich pracowników. drugiego marca dwa tysiące osiemnastego roku Departament Stanu U S A ogłosił, że nadal będzie utrzymywał swoją ambasadę w Hawanie, jednak na minimalnym poziomie, niezbędnym do pełnienia głównych funkcji dyplomatycznych, w obawie przed utratą zdrowia pracowników. Jednak sprawa zaczęła systematycznie gasnąć, kiedy w styczniu dwa tysiące osiemnastego roku Associated Press poinformowała, że w niepublicznym raporcie F B I nie znaleziono dowodów na celowy atak dźwiękowy. Raport New Yorkera z listopada dwa tysiące osiemnastego roku wykazał, że śledztwo F B I w sprawie incydentów musiało zostać zakończone ze względu na konflikt interesów pomiędzy C I A a Departamentem Stanu, gdyż C I A w ogóle nie chciała udostępniać, a tym bardziej ujawniać, nawet pokrewnym im agencjom rządowym U S A tożsamości funkcjonariuszy, których dotyczyła sprawa. C I A motywowało przerwanie śledztwa obawą przed możliwymi przeciekami działającymi na szkodę bezpieczeństwa narodowego Stanów Zjednoczonych. Również federalne przepisy dotyczące poufności danych medycznych pracowników przyczyniły się do uniemożliwienia dochodzenia. Temat syndromu kubańskiego, choć jasno wskazuje na możliwe użycie broni mikrofalowej lub akustycznej wobec obywateli U S A, dalej nie został całkowicie wyjaśniony, a sprawa nadal jest otwarta. Choć wiele badań opublikowanych w amerykańskich czasopismach wykazało, że ciała pracowników ambasady zostały uszkodzone przez silne impulsy energetyczne, to oficjalnie nikt nie przyznaje, że broń nowej generacji została użyta w tym przypadku. Czy taki obrót spraw wynika z obaw przed oznajmieniem światu o pojawieniu się w rękach zagranicznych służb broni nowej generacji, czy po prostu z niedostatecznej ilości dowodów? Dajcie znać, jakie jest wasze zdanie w tym temacie. Pozdrawiam was serdecznie i życzę wam miłego dnia. Do usłyszenia.